Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu.
Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Błogosławieni, którzy słuchają Słowa Bożego i zachowują je. Słowa tego błogosławieństwa są Jezusową odpowiedzią na pochwałę. Błogosławione łono, które Cię nosiło, i piersi, które ssałeś. Potwierdzają one wielkość Matki Najświętszej, w której łonie przyjęte z wiarą Słowo Boga stało się ciałem. Maryja, która zachowywała i rozważała w sercu Boże Słowa, choć często ich nie rozumiała, była pierwszą uczennicą i służebnicą Pańską. Posłuszeństwo woli Bożej od Nazaretu aż po krzyż na Golgocie otworzyło ją na duchowe macierzyństwo wobec ludu Bożego i złączyło ze zbawczym dziełem Syna. Przylgnięcie sercem do Maryi i wielkoduszne oddawanie Jezusowi wszystkiego przez jej bolejące serce to duchowa droga, którą podążała Matka Małgorzata. Jej miłość do Matki Najświętszej i maryjna pobożność wyrażały się zarówno w osobistym nabożeństwie do Matki Bożej, jak i wiernym naśladowaniu cnót Maryi. W żyznej ziemi jej szlachetnego i dobrego serca usłyszane i przyjęte z wiarą Boże polecenia zaowocowały charyzmatem założycielskim. Swoją rodzinę zakonną i siebie samą każdego dnia powierzała troskliwej pieczy bolesnej Pani, wyznając: Ty, po Bogu, jesteś całą moją nadzieją. Tobie się zupełnie na własność oddaję. Razem z naszą Matką Założycielką błogosławmy Maryję i powierzajmy się jej z ufnością. Pomnij, Maryjo, że jestem Twoją. Przeto mnie strzeż i broń jako rzeczy i własności swojej. Wszechmogący Boże, Najświętsza Maryja Panna, którą wybrałeś na matkę swojego jednorodzonego Syna, uważnie słuchała i wypełniała wszystkie Twoje słowa. Dopomóż nam, byśmy za przykładem błogosławionej Małgorzaty Łucji, naśladując w życiu cnoty Dziewicy Maryi, coraz bardziej kochały Jezusa i doznawały jej macierzyńskiej pomocy w różnych potrzebach.
Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Błogosławiona Matko Małgorzato, zjednoczona z bolejącym sercem Maryi, módl się za nami.